Witam serdecznie, zapraszam na premierę Aven Colony. Była ona pierwsza w dwa tysiące szesnastym bądź też piętnastym roku, gdzie główne cechy: sklonuj obcą planetę, zbuduj nowy dom dla ludzkości na ubogiej planecie, gdzie szaleją niszczycielskie burze elektryczne, pyłowe i piaskowe szyby geotermalne wybuchają toksycznymi gazami, a dni są tak długie, że dzielą się na okresy klimatyczne. Odkrywaj różne biomy, od te tętniczych życiem mokradeł po surowe pustkowie i rejony arktyczne. Zapraszam na Steama, tworzę grupę, jeśli chcesz pomóc. Zapraszam na Facebooka, TikToka, hej, hej. Hej, odwzajemniam się również wszystkim tym, co nagrywają, a widzą tylko, którzy oglądają. Staram się umilić czas swoim nagraniami w miarę swoich możliwości. Kłania się Marek Puma siedem siedem siedem, zapraszając serdecznie.